Czesi udowadniają, jak robi się hipersamochody. Praga Bohema rusza do klientów. Papież Franciszek ma nową G-klasę. Hyundai pokazał katedrę na kołach, a na sprzedaż trafiła wyjątkowa kolekcja bolidów Berniego Ecclestone'a. Witam Was bardzo serdecznie, jak co tydzień w niedzielę, gdzie podsumowujemy sobie najważniejsze wydarzenia i ciekawostki ze świata motoryzacji i nie przeciągając zbędnie tego intro, ja jestem Artur, a Wy oglądacie Motoradar na kanale Cartoteca. Jedziemy! A zaczynamy od niesamowitej kolekcji. 69 legendarnych samochodów wyścigowych, w tym 17 Ferrari, trafi na sprzedaż. To kolekcja należąca do Berniego Ecclestone'a, 94-letniego byłego szefa Formuły 1, który przez dekady ukrywał te unikalne maszyny. Teraz wartość całego zbioru szacuje się na ponad 100 milionów dolarów. W kolekcji znajduje się 30 bolidów zespołu Brabham, który Ecclestone prowadził w latach 70. i 80. To m.in. model z 1981 roku, którym Nelson Piquet zdobył tytuł mistrza świata oraz słynny Brabham BT46B Funcar Nikiego Laudy. Wśród Ferrari znajdziemy m.in. Dino 246 oraz Ferrari 375 F1, czyli pierwszy bolid tej marki, który wygrał wyścig Grand Prix. Do tego dorzucę na przykład Ferrari F2002, którym Michael Schumacher triumfował w sezonie w 2002 roku. Dlaczego Ecclestone zdecydował się na sprzedaż tego wyjątkowego zbioru? Jak sam mówi, chce po prostu wiedzieć, co stanie się z jego kolekcją po jego odejściu, bo jak podkreśla, te samochody to dzieła sztuki i szczyt wyścigowych osiągnięć. Za sprzedaż odpowiada Tom Hartley Jr. i jest to wyjątkowa okazja, aby stać się właścicielem fragmentu historii motorsportu. Papież Franciszek ma nowy samochód służbowy. Tym razem tablice rejestracyjne SCV1, symbol papieskiego papamobile, trafiły na w pełni elektrycznego Mercedesa G580 z technologią EQ. To wyjątkowy wybór, który łączy tradycję i nowoczesność. Mercedes, który od 94 lat dostarcza auta do Watykanu, przygotował ten pojazd specjalnie dla papieża. Wyprodukowany ręcznie w zakładach Sindelfingen i Graz, samochód ma przebudowaną tylną część dostosowaną do potrzeb głowy Kościoła katolickiego. W zależności od sytuacji pojazd może być otwarty lub wyposażony w specjalny dach. Do tego biała kolorystyka nadwozia harmonizuje z eleganckim, jasnym wnętrzem. Nowy elektryczny papamobile doskonale wpisuje się w ekologiczne priorytety papieża Franciszka, zapewniając jednocześnie wygodę i bezpieczeństwo podczas nadchodzących obchodów jubileuszowych w 2025 roku. Symbolicznego przekazania kluczy do samochodu dokonali dyrektor zarządzający Mercedes Ola Källenius oraz Britta Zieger, członkini zarządu firmy. W ceremonii uczestniczył również przedstawiciel włoskiej centrali Mercedesa. Czy chcielibyście zobaczyć, jak papież Franciszek robi G-turn na placu Świętego Piotra? Bo ja bardzo chętnie.
Lamborghini znowu zaskakuje. Według szefa technicznego marki Rubena Mora nowy 4-litrowy silnik V8 z podwójnym turbodoładowaniem, który trafił do Temerario, to dopiero początek rewolucji. Silnik już teraz osiąga zawrotne 10 tysięcy obrotów na minutę i generuje 800 koni mechanicznych, ale inżynierowie zdradzają, że jego potencjał jest jeszcze większy. Dzięki dalszemu rozwojowi oraz hybrydowej technologii moc tzw. Baby Lamborghini może sięgnąć aż czterocyfrowych wartości. Mor ujawnił, że decyzja o wyborze V8, a nie np. V6 czy nowego V10, była podyktowana emocjami i pozycjonowaniem marki. Jak sam to ujął, silnik V8 z płaskim wałem korbowym ma większy potencjał techniczny, a przede wszystkim emocjonalny niż V6. Taki pstryczek w nos Ferrari. Nowy motor to efekt 5 lat prac i inwestycji dziesiątek milionów euro. Temerario to następca hitowego Huracana, który sprzedał się w ponad 35 tysiącach egzemplarzy na całym świecie. Lamborghini celuje jednak w jeszcze wyższe standardy, zarówno osiągów, jak i codziennej użyteczności. Mor podkreśla, że nowy model będzie doskonały na torze, ale pozostanie funkcjonalny na co dzień, odróżniając się od takich maszyn jak na przykład Porsche 911 GT3 RS. Czy Lamborghini dobrze zrobiło, odchodząc od kultowego V10 i czy nowe V8 rzeczywiście stanie się sercem ich super samochodów w przyszłości? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Kiedy w naszym kraju powoli topnieje sen o nowym polskim samochodzie, to nasi południowi sąsiedzi nie zwalniają tempa, wręcz przeciwnie, wchodzą do bardzo elitarnego grona. Bo po 77 latach przerwy czeska Praga powraca do budowy samochodów i robi to w bardzo spektakularnym stylu. Dwumiejscowy hipersamochód Bohema, ważący zaledwie tonę, napędzany silnikiem V6 o mocy 700 koni mechanicznych z napędem na tylną oś, właśnie rozpoczął swoją podróż na drogi. Pierwszy egzemplarz trafił już do klienta z rąk samego Romain Grosjean, byłego kierowcy F1, który uczestniczył w siedmioletnim procesie rozwoju pojazdu. Bohema to ucieleśnienie technologicznej doskonałości. Karbonowy monokok, silnik V6 o pojemności 3,8 litra dostrojony przez Litchfield Motors i docisk aerodynamiczny sięgający 900 kg przy prędkości 250 km na godzinę. Osiągi od 0 do 100 km na godzinę w zaledwie 2,3 sekundy, a maksymalna prędkość to 317 km na godzinę. Na zakrętach kierowca odczuje przeciążenia rzędu 2G, a ceramiczne hamulce zadbają o bezpieczeństwo podczas hamowania. Pomimo ekstremalnego charakteru Bohema zaskakuje funkcjonalnością. Ma 65-litrowy zbiornik paliwa, schowki w nadkolach, a także luksusowe wnętrze wykończone alkantarą. Przemyślana ergonomia pozwala dwóm dorosłym osobom wygodnie cieszyć się jazdą w zintegrowanych fotelach z cyfrową kierownicą i inspirowanymi lotnictwem detalami. Praga planuje wyprodukować jedynie 84 egzemplarze tego motoryzacyjnego dzieła sztuki. Cena? 1 430 000 euro bez podatków. Pierwszy egzemplarz już trafił do klienta, a pozostałe zamówienia będą stopniowo wydawane od wiosny 2025 roku. Czy warto? Na to pytanie każdy potencjalny nabywca musi odpowiedzieć samodzielnie. Jedno jest pewne, Bohema to nowa definicja hipersamochodu, a przy tym po raz kolejny dostajemy potężnego strzała prosto w nos od naszych sąsiadów, że w samochody to oni są jednak lepsi od nas. Niestety. Na targach tuningowych w Essen zaprezentowano wyjątkowy pojazd, który przyciągnął uwagę zarówno fanów motoryzacji, jak i funkcjonariuszy policji. Mowa o BMW M2 w policyjnych barwach stworzonego w ramach niemieckiej kampanii Tune It Safe. Akcja prowadzona od 20 lat przez Policję Federalną Niemiec i tunerów ma na celu promowanie bezpiecznego tuningu, który spełnia rygorystyczne normy homologacyjne. Prezentowany model został przygotowany przez firmę AC Schnitzer. Auto zyskało nie tylko efektowny pakiet stylizacyjny, ale także potężne osiągi. Silnik podkręcono do 560 koni mechanicznych, a zamontowane, gwintowane zawieszenie poprawiło właściwości jezdne. W połączeniu z policyjną aparaturą BMW M2 stało się nie tylko symbolem bezpieczeństwa, ale także frajdy z jazdy. Przypomnę Wam tylko, że w Niemczech tuning musi spełniać ścisłe standardy techniczne, co jest potwierdzane przez certyfikaty TÜV. To podejście zapewnia bezpieczeństwo na drodze, a prezentowane BMW M2 dowodzi, że tuning i zgodność z przepisami mogą iść w parze. Przechodzimy do segmentu premier motoryzacyjnych, a zaczynamy od Koreańczyków. Nowy Hyundai Palisade to kwintesencja nowoczesnego designu, można powiedzieć katedra na kołach, jak sami określają go projektanci. Jego wygląd to odejście od obłych form na rzecz ostrych, wyrazistych krawędzi. To auto, które już na pierwszy rzut oka przyciąga uwagę masywnym grillem, charakterystycznymi światłami i wyrazistą linią nadwozia. A co znajdziemy w środku? Wnętrze to połączenie masywności z delikatnością. Ekrany zbudowano z pomysłem, unikając modnej tabletozy, a jakość wykończenia stoi na najwyższym poziomie. W ofercie znajdziemy także sześcioosobową konfigurację idealną dla większych rodzin. Pod maską także czekają nowości. Hyundai po raz pierwszy w tym modelu oferuje napęd hybrydowy. Nieoficjalnie mówi się o jednostce 2,5 litra z rodziny Smart Stream, choć na wybranych rynkach klasyczny silnik V6 ma pozostać nadal w ofercie. Europa jednak obejdzie się smakiem. Hyundai Palisade będzie dostępny głównie w USA i kilku innych regionach, ale jedno jest pewne, ten model zapisze się w historii jako jeden z najbardziej spektakularnych SUV-ów koreańskiego producenta. Audi wprowadza do swojej oferty nowy model A3 allstreet, który właśnie debiutuje w polskich salonach. To propozycja skierowana do osób ceniących sobie komfort w mieście oraz możliwość sporadycznego zjazdu z asfaltu, na przykład na szutrowe trasy. W przeciwieństwie do bardziej terenowych modeli Audi, napęd tego auta trafia wyłącznie na przednie koła. A3 allstreet oferowany jest z dwoma jednostkami napędowymi, benzynowym 1.5 TSI o mocy 150 koni mechanicznych oraz dieslem 2.0 TDI o tej samej mocy. Wersja benzynowa dostępna jest zarówno z manualną, jak i automatyczną siedmiobiegową skrzynią DSG.
Podstawowy model kosztuje 141 700 zł, a wersje lepiej wyposażone mogą osiągnąć nawet kwotę 230 tysięcy złotych w zależności od dodatków i konfiguracji. Samochód wyróżnia się nieco podwyższonym zawieszeniem, co ułatwia pokonywanie miejskich przeszkód, takich jak progi zwalniające czy krawężniki. Z kolei szeroka gama opcji pozwala na dopasowanie wyglądu i wyposażenia do indywidualnych potrzeb kierowcy. Eksperci przewidują, że choć A3 Allstreet raczej nie stanie się bestsellerem, z pewnością znajdzie grupę nabywców poszukujących auta nietuzinkowego i praktycznego jednocześnie. Ford rozszerza swoją ofertę elektrycznych pojazdów o model Puma Gen E, który ma szansę stać się hitem w segmencie miejskich crossoverów. Elektryczna wersja popularnej Pumy, która do tej pory sprzedała się w liczbie ponad 700 tysięcy egzemplarzy, wprowadza szereg nowoczesnych rozwiązań i zachowuje dobrze znany styl. Puma Gen E wyróżnia się nowym aerodynamicznym frontem oraz odświeżonymi zderzakami i felgami dostępnymi w rozmiarach od 17 do 19 cali. Przestronny bagażnik o pojemności 523 litrów, w tym praktyczny 43-litrowy schowek pod maską, czyni ją liderem w klasie pod względem przestrzeni ładunkowej. W samochodzie zastosowano baterię o pojemności 43,6 kWh, która dzięki technologii NMC zapewnia zasięg od 506 do 523 km według norm WLTP. Elektryczna Puma rozwija moc 168 koni mechanicznych, a szybkie ładowanie prądem stałym o mocy 100 kW pozwala na sprawne uzupełnienie energii. Brakuje jednak pompy ciepła, co może wpłynąć na wydajność zimą. Polski cennik startuje od kwoty 164 900 zł za wersję podstawową, natomiast wariant premium to koszt 174 900 zł. Ford oferuje też dodatkowe pakiety wyposażenia, takie jak np. Winter Pack z podgrzewanymi fotelami i kierownicą oraz ADAS Pack z zaawansowanymi systemami wsparcia kierowcy. Nowy Ford Puma Gen E zmierzy się na rynku z takimi modelami jak Peugeot E2008 czy Volvo EX30. Pierwsze egzemplarze mają trafić do klientów już w 2025 roku, a miejski charakter i konkurencyjne wyposażenie mogą uczynić z niej jednego z liderów segmentu. Czy elektryczna Puma powtórzy sukces spalinowej wersji? Czas pokaże. Na rynku debiutuje także prawdziwy unikat Glickenhaus 004. Ten super samochód łączy w sobie wyścigowe DNA z niezwykłą surowością i prostotą, oferując doświadczenie, które przypomina legendy, tak jak McLarena F1 czy GMA T50, ale za ułamek ich ceny. Stworzony przez Jima Glickenhausa, konstruktora znanego z sukcesów w wyścigach długodystansowych, model 004 został zaprojektowany z myślą o kierowcy. Kabina w układzie trzyosobowym stawia na pierwszym miejscu osobę za kierownicą, która ma pod ręką manualną skrzynię biegów i zestaw podstawowych przełączników. Wszystko to napędza 6,2 litra V8 o mocy 650 koni mechanicznych, przekazujące napęd wyłącznie na tylne koła. Glickenhaus 004 imponuje nie tylko osiągami, ale również bezpieczeństwem. To pierwszy samochód w historii amerykańskich testów zderzeniowych, który zdobył najwyższe noty bez poduszek powietrznych. To dowód na kunszt małej manufaktury, która mimo ograniczonego budżetu potrafi dostarczyć wyjątkowy produkt. W ofercie dostępna jest również wersja 004 CS z bardziej wyścigowym charakterem, większymi hamulcami, ostrzejszym zestrojem zawieszenia i aerodynamicznym pakietem. A wszystko to w połączeniu z komfortowymi rozwiązaniami, takimi jak systemy multimedialne Apple CarPlay i Android Auto, klimatyzacja, czy nawet elektrycznie sterowane fotele. Co więcej, Glickenhaus daje możliwość pełnej personalizacji swojego modelu. Każdy egzemplarz może zostać dostosowany pod kątem wyglądu i wykończenia wnętrza, co czyni go idealną propozycją dla tych, którzy szukają czegoś unikatowego i bezkompromisowego. Jeśli marzycie o maszynie, która łączy wyścigowe emocje z luksusem i bezpieczeństwem, Glickenhaus 004 czeka na zamówienie. I to już wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. Jeśli spodobał Wam się ten film, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz komentarz poniżej. A jeśli jeszcze tego nie robicie, to zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału, bo zdecydowana większość naszych widzów tego nie robi, a zbliżamy się do pułapu 5000 subów i mam nadzieję, że pomożecie nam osiągnąć ten cel jeszcze w tym roku. Tyle ode mnie na dziś. Dzięki, że obejrzeliście ten materiał do końca. Widzimy się tradycyjnie w kolejną niedzielę o godzinie 14, a póki co trzymajcie się ciepło. Cześć!